Dzień dobry, Kamila Salwiak. Witam Państwa w kolejnym wydaniu magazynu Usteckiego. 6 skrzyżowań i rond w Ustce zmieni swój charakter. Wszystko dzięki nowym nasadzeniom roślin. Będą one nawiązywały do morskiego charakteru miasta.
Ustka systematycznie z roku na rok zmienia się i pięknieje. W tym roku swój charakter częściowo zmieni miejska zieleń, na razie na 6 skrzyżowaniach i rondach. Wiosenne nasadzenia kwiatów i roślin ozdobnych są tradycją wielu miast, także Ustka co roku stroi się w piękne i kolorowe kwiaty. W tym roku będą to nieco inne niż zazwyczaj rośliny.
Zgodnie z przygotowanymi projektami. Roślinność będzie nawiązywała do morskiego charakteru Ustki. Wśród niej znajdą się także takie małe elementy nawiązujące do <clears throat> naszego nadmorskiego położenia. A wszystko to zostanie zrealizowane do połowy czerwca. Opiekuje się tym i realizuje ten temat Zarząd Infrastruktury Miejskiej w Ustce.
Prace przy nowych nasadzeniach już się rozpoczęły. Poprzedziły je drobiazgowe przygotowania łącznie z projektowaniem zieleńców. Ustka od lat w swoich przedsięwzięciach nawiązuje do swojego położenia oraz morskich korzeni miasta.
To pewne, że ustecki port będzie rozbudowany i zyska nowe funkcje. Trwa jednak dyskusja społeczna na temat kierunków rozwoju portu. Właśnie tej tematyce poświęcone było ostatnie spotkanie z mieszkańcami Ustki.
Mieszkańcy, władze miasta, rybacy i żeglarze spotkali się w usteckim ratuszu. Tematem debaty była przyszłość portu w Ustce. Jak twierdzą przedstawiciele zarządu portu morskiego, modernizacja portu jest konieczna i staje się faktem. Ważne jest, aby kierunki rozwoju portu były konsultowane z mieszkańcami oraz osobami, które będą w porcie pracowały.
Musimy wziąć pod uwagę scenariusze rozwoju, które w tej chwili mogą się wydawać mało realistyczne, ale życie pokazuje, że zapotrzebowanie na funkcje oferowane przez port i to w zakresie rekreacji i handlu morskiego jest bardzo duże i to jest szalona atut, szansa dla miasta, żeby się dalej rozwijać.
Zgodnie z założeniem port zostanie powiększony. Powstanie nowy falochron, który znacznie podniesie bezpieczeństwo jednostek przebywających w porcie. Zgodnie z założeniami Ustka nadal będzie pełnić rolę portu rybackiego, turystycznego i handlowego. Port w obecnej formie powstał w 1911 roku. Do czasów nam współczesnych nie przeszedł poważnej modernizacji.
Kajakarze, nurkowie oraz piechurzy wspólnie posprzątają słupie w Ustce i jej okolicach. Wszystko w ramach spływu, który przygotowywany jest dzięki wsparciu z budżetu obywatelskiego.
To będzie dobra zabawa, ale także pożyteczna akcja. Członkowie Stowarzyszenia Alfa Team, które na co dzień zajmuje się nurkowaniem, przygotowują spływ rzeką. Impreza adresowana jest do wszystkich chętnych. Już jest pewne, że wezmą w niej udział wędkarze, kajakarze i nurkowie. Celem akcji jest promocja Słupi i jej uprzątnięcie. Członkowie Stowarzyszenia Alfa Team nieraz uczestniczyli w tego typu przedsięwzięciach. Sprzątali już m.in. Słupię oraz jeziora w okolicy Ustki i nie tylko. Jak twierdzi prezes Alfa Team Michał Wiśniowski, celem akcji jest pokazanie problemu zanieczyszczenia rzek.
Spływ zaplanowano na niedzielę 12 maja. Kajakarze spotkają się w Bydlinie, skąd ruszą w dół rzeki. Z zimowisk natomiast wystartują piechurzy, a nurkowie z Wodnicy. Wszyscy będą kierować się w stronę Ustki. Ich zadaniem będzie zbiórka śmieci, które zanieczyszczają Słupię i jej brzegi.
Ustka od lat systematycznie zmienia się i pięknieje. W mieście prowadzonych jest wiele inwestycji, a kolejne są w planach. O zmianach w Ustce rozmawiamy z burmistrzem Jackiem Graczykiem.
Chociaż wiosna w pełni, już czuć letnią atmosferę, a my jesteśmy właśnie w letniej stolicy Polski, czyli w Ustce. Z nami pan burmistrz Jacek Graczyk i o tym sezonie letnim porozmawiamy. Ustka, żeby przygotować się do sezonu letniego, musi wykonać pełen ogrom pracy. To nie tylko imprezy, ale to jest także chociażby zadbanie o miasto.
Witam Państwa serdecznie. Tak, oczywiście. Co prawda my chcielibyśmy, żeby sezon nie był jakąś szczególną porą roku, czyli sezon letni, tylko żeby ten sezon trwał przez cały rok, ale koncentracja imprez, koncentracja ruchu turystycznego rzeczywiście odbywa się w tych dwóch miesiącach, w lipcu i sierpniu. W tej chwili wzorem roku ubiegłego przygotowaliśmy cały pakiet imprez, jest ich ponad 40, czyli praktycznie w każdy weekend będą po 2-3 imprezy o różnym charakterze, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja zapraszam mieszkańców, zapraszam turystów, zapraszam mieszkańców Słupska, powiatu słupskiego. Myślę, że dobrze będziecie się bawić razem z nami podczas tego lata.
Jak pan powiedział, że Ustka nie tylko żyje sezonem, ja mam takie wrażenie od paru już dobrych lat, że ten sezon się systematycznie przedłuża, że Ustka jest także chociażby popularna zimą, bo turystów, ludzi spacerujących po plaży, ale także po usteckich uliczkach jest całkiem sporo.
Tak, ja mogę posiłkować się tutaj badaniami, które już drugi rok z rzędu zleciliśmy w oparciu o logowanie się do sieci operatorów komórkowych. Wynika, że po sezonie, czyli średnio w okresie od września do maja, czyli wyłączając te mieszkania czerwiec, lipiec, sierpień, w naszym mieście przebywa około 10 tysięcy osób z zewnątrz, odliczając mieszkańców Słupska, odliczając mieszkańców powiatu słupskiego. Jest to zasługa naszej bogatej bazy hotelowej. W hotel Grand Lubicz jest praktycznie obłożony przez cały rok non-stop. Inne hotele również cieszą się dużym zainteresowaniem. My się z tego cieszymy, bo to nie tylko goście, którzy zasilają kasę hoteli, ale również korzystają z naszych usług, czyli handel również z tego w znacznym stopniu korzysta.
Wydaje mi się, że ci ludzie, 10 tysięcy jest naprawdę imponująca liczba. Wydaje mi się, że nie przyjeżdżaliby tutaj chyba, gdyby Ustka nie piękniała z roku na rok. No, sam program rewitalizacji Ustki niesamowicie ją zmienił.
No ja wierzę, że tak jest, gdyż te opinie, które do mnie docierają, są bardzo pochlebne, my się z tego cieszymy. Wiemy jeszcze, ile prac przed nami, ile jeszcze rzeczy będziemy chcieli uporządkować, zmienić, ale ten w tej chwili wynik tych opinii jest bardzo dla nas korzystny i z tego się cieszymy. Zapraszamy wszystkich tych, którzy jeszcze Ustki nie znają, a chcieliby ją poznać, żeby do nas przyjechali. Przyjeżdżajcie o każdej porze roku. Myślę, że nie zawiedziecie się, że ta Ustka was urzeknie swoim charakterem, swoim wyglądem.
To jest ktoś, kto nie zna Ustki w naszym kraju, w to nie wierzę. Panie burmistrzu, zostawmy chwilę turystykę, ale zostańmy przy tematach okołoturystycznych. Bardzo poważna inwestycja w Ustce, jest to węzeł transportowy, jakże ważny nie tylko dla mieszkańców, ale właśnie dla turystów. To już się toczy.
Tak, ja chcę przypomnieć, że stoimy w tej chwili praktycznie w przededniu realizacji dwóch kluczowych inwestycji dla naszego miasta. I to w perspektywie nie roku, dwóch, tylko no, nieskromnie powiem, około 100 lat. Czyli pierwsza kluczowa to jest na pewno rozbudowa portu usteckiego, gdyż kształt obecnego portu to jest kształt, który został zrealizowany na przełomie XIX-XX wieku, czyli już ponad 100 lat minęło od ostatniej modernizacji. I w tej chwili wierzę, że ta modernizacja wreszcie znajdzie swój finał i zostanie zrealizowana. Drugim tematem jest ten, który pan poruszył, czyli węzeł integracyjny, węzeł transportowy. No tak się składa, że jeżeli chodzi o przyjmowanie turystów, gości od strony właśnie dworca kolejowego, dworca autobusowego, no na razie nie mamy się czym pochwalić. Ten wygląd jest niezbyt ciekawy, znacznie odbiega od tego, który miasto prezentuje, dlatego w tej chwili jesteśmy na etapie rozstrzygania przetargu na wyłonienie wykonawcy. Wszystko na to wskazuje, że mimo tego, że cena jest przeogromna, zdecydujemy się na rozstrzygnięcie tego przetargu i podpisanie umów na realizację tych dwóch obiektów, czyli dworca autobusowego, dworca kolejowego oraz dróg dojazdowych, parkingów, czyli całego zaplecza. Zakładamy, że do połowy w tej chwili już 2021 roku ta inwestycja zostanie zakończona.
Jest szansa, że prace jeszcze ruszą w tym roku?
Tak, jeżeli chodzi o budynek dworca autobusowego, posiadamy pełną dokumentację techniczną i zakładamy, że po podpisaniu umowy będziemy w stanie przekazać plac budowy do końca miesiąca maja, czyli już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nawet w czerwcu te prace się rozpoczęły. Natomiast jeżeli chodzi o drogi dojazdowe, to będzie realizowane to zadanie w wymiarze zaprojektuj i wybuduj, czyli będzie musiał najpierw na początku będzie musiała być opracowana dokumentacja techniczna, to potrwa około roku czasu, czyli na prace fizyczne już budowlane ciągów komunikacyjnych zakładamy, że wykonawca wejdzie na początku drugiego kwartału 2020 roku.
I przez półtora roku zdążą te wszystkie drogi wybudować?
Tak, i powinno być zakończone. Termin umowny jest do końca maja 2021 roku, także w tym terminie, czyli maj 2021 roku, ta inwestycja łącznie z dworcem, z drogami dojazdowymi powinna być zakończona.
Panie burmistrzu, wspomniał pan o porcie. W tej chwili trwają konsultacje właściwie na temat strategii rozwoju portu.
My strategię posiadamy, natomiast ta strategia była budowana w latach 2008-2009. Ona wymaga w tej chwili doprecyzowania, ale ona w żaden sposób nie kłóci się z planami modernizacji, tymi, którymi, mam nadzieję, Urząd Morski już w tej chwili prowadzi prace związane z przygotowaniem dokumentacji. Fizycznie te prace powinny się najpóźniej na przełomie roku 2020-2021 rozpocząć. Natomiast sama strategia ma określić, uszczegółowić ten charakter, czyli chcemy zachować tą różnorodność portu usteckiego, żeby to był port, po pierwsze port rybacki, po drugie, żeby były elementy portu handlowego utrzymane, które do dzisiejszego dnia są obecne w naszym porcie, no i żeby był to również port turystyczny, czyli przyjmujący turystykę od strony morza. Myślimy tutaj o marinie, o elementach portu żeglarskiego dla żeglarzy.
Panie burmistrzu, teraz wróćmy także do tematów około turystycznych. Nie ma chyba turystyki i właściwie moim zdaniem nie byłoby Ustki bez świeżego powietrza. Ustka słynie z czystego powietrza, ale mimo to władze miasta, czyli w pana osobie chociażby, chcecie monitorować czystość powietrza.
Tak, gdy zdajemy sobie sprawę, że mimo tego, że te badania, które wykonywaliśmy, do których byliśmy zmuszeni, bo Ustka w tej chwili stara się o przedłużenie statusu uzdrowiska. W ciągu 3 lat było kontrolowane powietrze, które nie wykazuje odchylenia od normy, ale zdajemy sobie sprawę, że jeszcze troszeczkę mamy do zrobienia. Kilka spraw należy wyeliminować. Dlatego po pierwsze chcemy wprowadzić stały monitoring. Będzie to monitoring stacjonarny w oparciu o 4 punkty w mieście oraz chcemy również wprowadzić monitoring mobilny, który głównie będzie miał na celu stwierdzenie miejsc, w których ta jakość powietrza odbiega od normy. Chcemy również w miesiącu maju przeprowadzić wywiad środowiskowy, czyli dokonać pełnej inwentaryzacji źródeł ciepła, gdyż głównie nastawiamy się na określenie sposobów ogrzewania budynków, czyli tak zwanych kotłowni przydomowych. Chcemy poznać, jakie źródło energii jest w nich stosowane. Oczywiście będziemy również mieszkańcom przekazywać informacje o możliwości wymiany źródła grzewczego, korzystania w tej chwili z ustawy o czystym powietrzu, gdyż ta pomoc finansowa jest dość pokaźna. Będziemy udzielać wszechstronnej pomocy w przygotowaniu wniosków i myślę, że efekt końcowy powinien być taki, że docelowo w Ustce Kotłowni przydomowych na paliwo stałe po prostu nie będzie. Zamienimy je kotłowniami przydomowymi gazowymi, ewentualnie te budynki zostaną podłączone do sieci ciepłowniczej, która w mieście będzie rozbudowywana.
Jak dużo takich przydomowych kotłowni na paliwa stałe jest w tej chwili?
Pełnego rozeznania nie mamy, dlatego ten wywiad środowiskowy nam pozwoli w pełni rozeznać. Z tych szacunków, które w tej chwili posiadamy, wskazuje, że między 250 a 300 budynków ogrzewanych jest jeszcze w sposób tradycyjny, czyli z kotłowni na paliwo stałe.
Panie burmistrzu, nie pozostaje nic innego, tylko podziękować panu za rozmowę, a naszych widzów zaprosić do Ustki, bo w Ustce możecie zobaczyć za naszymi plecami piękny ratusz, wyjątkowo piękne miasto, no i ekologiczne. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
I to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu Usteckiego. Na kolejne zapraszam już za tydzień. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.